Dość nietypowy happening poświęcony bezpieczeństwu na drogach miał dziś miejsce na Rynku Starym w Krakowie. Do wyobraźni uczestników ruchu przemawiać mieli tym razem motocykliści przebrani za manekiny. Z jednym z organizatorów rozmawiała reporterka Polsat News Agnieszka Molenda.
Na krakowskim rynku to niecodzienny widok. Przy pomniku Adama Mickiewicza spotkali się przedstawiciele motocyklistów i autostrady A4. Ze mną jest pan Szczęsny Filipiak ze Stowarzyszenia MotoAutostrada. Witam pana. Czemu ma służyć ten happening?
No, przede wszystkim promowaniu bezpieczeństwa na drogach, szczególnie w relacji kierowcy samochodów i motocykliści.
W jaki sposób wy, jako motocykliści, będziecie edukować kierowców?
No, może edukować to duże słowo, ale na pewno chcielibyśmy wskazać na różne problemy. Myślę, że kierowcy samochodów nie do końca rozumieją, dlaczego motocykliści w pewien sposób się zachowują, taki inny niż oni by sobie wyobrażali. Tak samo jest odwrotnie. Również do kierowców motocykli będziemy apelować, żeby pamiętali, że właśnie kierowcy samochodów nie muszą rozumieć specyfiki jazdy na motocyklu.
Jak w tej chwili wyglądają na drogach relacje kierowcy samochodów versus motocykliści?
No, chyba nie najgorzej, natomiast cały czas jest co robić. No, na pewno patrząc na statystyki, te wypadki i przyczyny tych wypadków wskazują, że dużo pracy przed nami. Przede wszystkim pamiętajmy, że ilość wypadków w zachodniej Europie jest nadal w kontekście oczywiście udziału motocyklistów większa niż w Polsce. My cały czas dobijamy do tych negatywnych statystyk. Stąd te zachowania, które są złe, próbujemy eliminować. Ja myślę, że nie jest źle, z roku na rok coraz lepiej, natomiast daleko nam jeszcze do tej kultury jazdy, którą obserwujemy na przykład w Niemczech.
A propos kultury jazdy, motocyklistom zarzuca się niską kulturę jazdy, brawurę, nieostrożność. Czy można nad tym zapanować? Czy tak rzeczywiście jest?
Nie, stawiam weto całkowicie. Nie jest tak, to jest stereotypowy sposób myślenia. Oczywiście zawsze parę procent użytkowników danej grupy zachowuje się w sposób negatywny. Tak samo jest, prawda, z kierowcami samochodów, z rowerzystami, z kierowcami ciężarówek. Sądzę, że 90% ludzi jeździ w sposób poprawny. Stąd my poprzez również takie kampanie chcemy zmienić ten wizerunek.
Jak bezpiecznie powinien jeździć motocyklista?
Oj, trudne pytanie, no jak bezpiecznie? Mnóstwo elementów na to się składa, ale myślę, że możemy wymienić kilka najważniejszych. No, przede wszystkim motocyklista musi pamiętać o tym, że kierowca samochodów go dużo później widzi. Jesteśmy małym pojazdem o dużych przyspieszeniach. W związku z tym dajmy się zauważyć. Dwa, apeluję, bez względu na to, czy jest gorąco, czy nie, ubierajmy się porządnie. Naprawdę ratuje zdrowie i życie dobre ubranie, aczkolwiek pamiętajmy, jesteśmy niechronionymi użytkownikami. Nie mamy karoserii, w związku z czym musimy być dużo lepszymi kierowcami niż kierowcy samochodów.
Jak oceniacie stan polskich dróg i autostrad w porównaniu do innych krajów?
No negatywnie, oczywiście, że negatywnie. Fatalny jest stan dróg, szczególnie w miastach. Myślę, że dużo mamy do nadrobienia jako kraj, aczkolwiek nie można też nie powiedzieć, że w Polsce w ostatnich kilku latach dużo się zmieniło.
Natomiast dla nas motocyklistów szczególnie dotkliwe są te ubytki w drogach, prawda? A szczególnie nocą, jak jedziemy. W związku z tym dalej zazdrościmy dróg Niemcom czy Francuzom, aczkolwiek jest coraz lepiej.
Jak długo potrwa ta akcja i w jakich jeszcze innych miastach będzie można Was spotkać?
Za tydzień podobny happening w Katowicach. Akcja trwa do 11 sierpnia. Towarzyszy temu konkurs, gdzie można wygrać fajne nagrody. Rozdamy mnóstwo ulotek. No i zobaczymy, jakie będą jej efekty pierwsze. Jeżeli będą pozytywne, to myślę, że będziemy ją kontynuować w następnych latach.
Moim Państwa gościem był pan Szczęsny Filipiak ze Stowarzyszenia MotoAutostrada.